Bo Kuka faktycznie, kurwa, streamuje, wiesz, o co chodzi? I to mi się na przykład podoba. Ja na przykład lubię tak, jak ktoś, wiesz, i że wiesz, że przychodzi sobie tutaj i sobie streamuje, ale tak, że kurwa poświęca się temu, a nie na zasadzie takiej, że wiesz, że odpala po to, żeby kurwa zrobić, wiesz. Bedoes, Aware, no ale Bedoes dostał bana, kurwa, i ja mu się nie dziwię, stary, że mu się odechciało, tak szczerze. No. Bedoesa szkoda akurat.
Wiesz, o co chodzi w tym kawałku, mordo? Musimy im pokazać, jak to jest być tym gościem. Jak to jest, że wchodzisz do pomieszczenia i przejmujesz całą jego aurę. Jak to jest, stary, że wchodzisz do budynku i wszyscy wiedzą, że jesteś w budynku. To jest styl życia.
Aura! Czy brat powiedział aura? Aura mentioned! What?
No właśnie tak trzeba żyć, stary, tak trzeba chodzić jak boss i wiesz co?
Ja to ten gość.
No i chłopie, ja, stary, widzisz? Ja znam refren, kurwa, a w życiu tego numeru jeszcze nie słyszałem. Widzieliście, kurwa, że w polecanych go miałem, nawet nie był obejrzany, stary. I ja znam ten, kurwa, refren. Ja to ten gość, <laughs> stary. I przy tego TikToka, kurwa, chłopie, skibidi, kurwa, toilet.
Tak trzeba żyć, stary, tak trzeba chodzić jak boss i wiesz co?
Ja to ten gość. Yeah. Świeży mam kicks i energię big dick. Mówię to wprost. Ona wokół ma błysk, ja nowe rozkminki. Pytanie skąd? Frisbee. Rzucę im jeszcze parę singli jak green green. Kochasz ten głos? Dziwki! Nawet bez singli. Widać, jak biorę się za job, to jest ten tip top. Gdy sala pełna pod korek,
To mam szampański humorek.
to już czas, dawaj moet i weź go. Lej, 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 lej. Nic o
No ale to prawda, teledysk, chłopie, jak ekipa, nie? <laughs>
mnie nie wiedzą, ale w sumie to jest okej.
Ktoś tak napisał. O kurwa, rozkurwiło mnie to. Ja pierdolę, nowy klip do Wciaksa. <laughs> Dobra, skończcie, kurwa, pisać komentarze hejterskie. Ja pierdolę. No kurwy, nie dość, że mi TikTok, chłopie, niszczy głowę, to wy jeszcze? Niesamowite.
Umrę się dowiedzą, gdzie pogrzebany kot jest. To mój przejebany lot jest.
<laughs> Nowy klip Nowciaksa, kurwa!
Zaznaczam to. Check, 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 check. Pytają mnie Waima, jak to robisz? Mówię,
Ten mindset to milestone, ty rozumiesz to, synku?
Nigdy już nie wejdą mi do głowy.
Zero spin, zero fucks, za to tysiące pomysłów, w jaki sposób mogę to pokazać im, że ja jestem nim, I'm him. Ten beat ugotował mi beams, ale płynie ten shit, let it sink. Dla niektórych nie zostało tu nic poza kolejką, czasu nie będę marnować i trafią poza mój sektor. Czasem pociski, mordeczko, lecą do mnie tutaj ze stron, których bym się nie spodziewał, ale tej misji nie przerwą.
Fajny beat nawet.
To ja steruję energią, to jak z Marvela Elektro. Nie daję ponieść się nerwom, poniesie je tylko wait for me. Niby nie ma co gadać, ale jednak let me say some. Nigdy mnie z anteny nie zdejmą, bo
Ja to ten gość. Yeah. Świeży mam kicks i energię big dick. Mówię to wprost. Ona wokół ma błysk, ja nowe
Ale czy mi się to podoba? Nie wiem, kurwa, czy mi się to podoba.
Mam minuta 30 i nie wiem. Nie wiem, czy mi się podoba, czy nie.
Pytanie skąd? Frisbee.
Nie wiem, czy mi tak siada, kurde.
Rzucę im jeszcze parę singli jak Green Green. Kochasz ten głos? Nawet bez singli.
Muszę otworzyć głowę.
Widać, jak biorę się za job, to jest done tip top. Gdy sala pełna pod korek,
To mam szampański humorek.
To już czas.
Szampański humorek, AR, dobra. Kurwa! Stary, stary. Ja nawet nie wiem, o co ci chodzi, kurwa, stary, ale przez to już nie mogę tego słowa wytrzymać, stary. Szampański humorek. Co to, kurwa, znaczy? <laughs> Kurwa. Czemu wy, kurwa, tak piszecie? No rozkurwi mnie, stary, nie?
Dawaj moet i weź go. Lej, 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 lej. Nic o mnie nie wiedzą, ale w sumie to jest okej. Gdy umrę, się dowiedzą, gdzie pogrzebany kot jest. To mój przejebany lot jest. Zaznaczam to. Check, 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 check. Życie rysuje ci niezły sketch. Wysyłasz sygnał SOS. Dzięki Bogu ja jestem blessed. Nie wierzysz, to ci zrobię chrzest. Buja się ksiądz i pod okiem dres. Wszędzie moi ludzie chyba mi odbija. Jakie więc tego meritum jest? Widzim się za rok, szykuj statuetki Pop Killa. Można już grawerować.
Ja pierdolę, nie mogę już czytać, nie, co wy piszecie.
Lecę ponad nimi. Robię płytę, zobacz tam preorder w urodziny. Nie chcę niczego od was, oprócz szacunku. Pilnuję poziomu 2-4 na posterunku.
Nie porównuj mnie z żadnym raperem. W końcu to ja będę top
Oho, uwaga, opinia. To brzmi jak family friendly rap, nie patrząc na słowa, tylko na delivery. Ciekawy case. Ciekawy case. Kurwa.
jeden. Mam wszystko, co oni razy 7 i mogę to kurwa powiedzieć, bo
Ale to przez was zjeby, nie? Bo najpierw tak, najpierw kurwa stary refren TikTok, później kurwa ekipa, <laughs> później Nowciaks, teraz kurwa szampański humorek, no rozkurwi mi czaszkę zaraz.
Ja to ten gość.
<laughs> VIP prosi nowy numer, kurwa, przestań!
Yeah, świeży mam kicks i energię big dick.
<laughs>
Mówię to wprost. Ona wokół ma błysk, ja nowe rozkminki. Pytanie skąd? Frisbee. Rzucę im jeszcze parę singli jak Green Green. Kochasz ten głos? Dziwki, nawet bez singli. Widać, jak biorę się za job, to jest done tip top. Gdy sala pełna pod korek,
To mam szampański humor.
To już czas, dawaj moet i weź go. Lej, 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 lej. Nic o mnie nie wiedzą, ale w sumie to jest okej. Gdy umrę, się dowiedzą,
Nie mogę, kurwa! Ej, to miała być normalna reakcja, stary, no nie mogę już, kurwa! Nie da się!
gdzie pogrzebany kot jest. To mój przejebany lot jest.
<laughs>
Zaznaczam to. Check, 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 check.
Kurwa, powiem wam tak, <laughs> już pomijając wasze zjebane teksty. Kurde, no, nie wiem, czy mi siada ten kawałek, jakoś
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam
Ja to ten gość
tak.
nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej
ewerewere.
Jakoś tak, kurde, chyba ten poprzedni Ring Ring lepszy był moim zdaniem.
ktoś stracił 15 tysięcy punktów. Omegalu.
Ja ogólnie mam taki problem, że kurde, to już wcześniej mówiłem, że dla mnie Waima się stał trochę żabsonowany momentami. I nie brzmi to już jak taki kurwa kosmiczny, underowy, wiesz, taki kurwa powykręcany, tylko te bity i ta cała otoczka zaczyna brzmieć już tak, wiesz, tak poprawnie, ale tak zbyt poprawnie, wiesz, o co chodzi? Że tak kurwa, że tak zbyt profesjonalnie, o! Niektórzy tak to mówią, rozumiesz? Nie wiem, czy mi ten numer siada, kurde. Ale czekam na może ten kolejny mi się